Skok Wzwyż w reżyserii Wojciecha Rodaka to premiera spektaklu teatru dramatycznego odgrywanego na małej scenie, także przygotujcie się na kameralną atmosferę. Skok Wzwyż to historia portretująca pewną Hankę, w którą wcielają się trzy aktorki i po fragmencie życiorysu tej Hanki opowiadają jej historię, a właściwie odgrywają jej historię, wcielając się w tą postać. Trzy Hanki przypominają o życiu, które jest trochę jak taka sinusoida. I te trzy Hanki, na początku mamy młodą Hankę, która jest, która chce chwytać świat, która chce zdobywać własne cele postawione, które sobie stawia. W tą Hankę wciela się Helena Urbańska, odgrywając ją właśnie i pokazując w taki sposób. Hanka, która jest już dojrzała, to Hanka, która ma już nastoletniego syna. W tej roli Hanki Marta Ojrzańska. I ta Hanka bardziej niż o siebie walczy o syna, chyba jak każda matka, żeby ta przyszłość syna była jak najlepsza. Trzeci fragment Hanki wciela się Ewa Błasiak. Robi to fantastycznie. Ta Hanka jest zrezygnowana, zmęczona już życiem, zniechęcona do tego życia. Taki obraz mamy tej Hanki. Spektakl ogólnie działa przestrzennie, przynajmniej na wyobraźnię, ponieważ wszystko scenograficznie ucharakteryzowane jest tak, że dzieje się na tym, gdzie się ćwiczy skok wzwyż. Jest cała przestrzeń tak zrobiona, a spektakl dzieje się w różnych miejscach, w domu, na przykład Hanki, jak mamy rozmowę z synem, także musimy sobie to wszystko wyobrażać. Niemal Była to przyjemność oglądać ten spektakl. Także chodźcie do teatru, chodźcie do teatru.